Szanowni Państwo, mówiliśmy o pędzlach i dosyć dużo o tych pędzlach powiedzieliśmy, ale nadal nie wszystko. Pędzle mogą być o wiele bardziej zaskakujące, niż to się wydaje. Na przykład zobaczcie, jak ja skaluję tutaj ten pędzel za pomocą klawisza F, to widać, że pojawiają się pod nim jakieś takie kulki. Nie wiadomo, co to jest. Jeżeli teraz spróbuję takim pędzlem coś malować, to on stworzy mi tego typu efekt na powierzchni. I teraz można zajść w głowę, co to za cudowny pędzel, jak on może robić tego typu geometrię. Zauważcie, że to jest naprawdę, no, niesamowite. Z kontrolem, elegancko, robi takie kulki, trochę jak stropian być może, albo jakieś dziwne stwory. I widać, że to jest geometria, która przypomina trochę górki i dołki. Więc tego typu funkcja to jest tekstura. Tekstura, która jest podłożona pod pędzel, która ma kolory czarno-białe. No i tam, gdzie jest kolor biały, tam pędzel działa z wielką siłą, a tam, gdzie jest czarny, działa z siłą odwrotną. Dokładnie tak, jakbym miał plus na kolor biały, a minus na kolor czarny. Podczas skalowania pędzla za pomocą klawisza F widać mniej więcej, jaki jest podgląd tej tekstury, jak ona działa. Jeżeli wezmę sobie falloff na przykład na taki ostry, czyli constant, to widzę całą tą teksturę, ona mniej więcej w taki sposób się tutaj prezentuje. Na obiekcie być może będzie to nawet lepiej widać. Zobaczcie, to jest taka tekstura. Ciekawa, owszem. Teraz pytanie, skąd ona się wzięła. Oczywiście jakbym tutaj kliknął raz, to od razu dostaję z constant falloffem tego typu mozaikę. Ok? Jak będę klikał kilka razy, to ta tekstura stworzy mi tutaj stabilnie wyglądającą rzeźbę. Tak samo jak zrobię to z klawiszem Ctrl. Klawiszem Ctrl będę miał odwrotne wypukłości, czyli będę wgniatał do środka z takim patternem te elementy. No więc taką teksturę dodaje się do pędzla za pomocą tego menu, o którym do tej pory dużo nie mówiłem, które nazywa się Texture. Jak rozwinę sobie tego typu teksturę, to zobaczymy, że tutaj są jej opcje. Standardowo tych opcji raczej tutaj nie było, tekstury również nie było, więc mieliśmy to pole puste. Mogę tą teksturę usunąć z pędzla, klikając na X. Nie ma jej teraz. Więc mam teraz zwykły działający pędzel, taki jak to wcześniej normalnie byłby domyślny. Ok? Jak widzimy, to jest zwykły pędzel Draw z zanikiem Falloff Constant, dlatego tak ostro deformuje, tak brzydko rysuje tutaj, ok? Takie kółka mi tworzy. Natomiast gdybym chciał dodać do niego teksturę i to jakąkolwiek, to mogę wejść do tego menu, naciskam przycisk New i mam tutaj teksturę. Mogę ją sobie nazwać na przykład w ten sposób, czteroliterowo. I teraz ta tekstura nie będzie działać. Jeżeli będę coś rysował, w ogóle widzę, że pędzel nie działa. Dlaczego? No bo brakuje tekstury, ona jest teraz czarna, w związku z tym nie wpływa w ogóle na przesunięcia żadnych werteksów. Aby dodać teksturę, należy wcisnąć tę podwójną ikonkę taką z tymi paskami. Gdy ją wcisnę, przerzuca mnie wtedy do paneli obsługi czy konfiguracji tekstury. To jest ten ostatni rodzaj zakładki tutaj. I mam tutaj do wyboru. Widzę, że jest kontekst brush, czyli kontekst pędzla. Można także maski sobie generować, takie, które będą teksturami. No i jest to tekstura, która nazywa się obecnie zupa. Rodzaj tej tekstury to jest image or movie, czyli obrazek lub film. I oczywiście żaden nie został wczytany, bo widzę, że wszystko jest czarne.
Poniżej mam panel do wczytywania albo tworzenia nowej tekstury, więc gdybym chciał wczytać jakąś teksturę, to musiałbym ją wybrać z dysku. Ale na razie nie będę wczytywał tekstur bitmapowych, tylko wygeneruję sobie inny rodzaj tekstury. Nie ten typ. Zamiast wybrać Image or Movie, wybiorę sobie coś innego. Na przykład coś takiego jak Wood. Wood to jest taka tekstura, która początkowo wygląda, jakby była w paski. I od razu po wybraniu takiej tekstury jestem gotowy do rysowania. Jak widzicie, ona tutaj będzie rysowała wszystko w paski. Tworzy mi to tego typu obrazek. Okay? Coś takiego dostaję. Taka szczotka czy zebra. Jeżeli powiększę pędzel, widzę, jak wygląda tekstura, mogę tutaj klikać nieruchomym pędzlem i ona będzie mi tworzyła tego typu wzór. Bardzo ciekawy i dość trudny do zrobienia ręcznie. Oczywiście jest to tekstura, która nakłada mi tutaj pewien wzorzec na te moje deformacje pędzla, ale mogę na przykład chcieć tę teksturę odwrócić. W tym celu używam kombinacji Ctrl-F. Ctrl-F pozwala obrócić pędzel. Widzę kąt obrotu i można ustawić na przykład sobie te fale na przykład poziomo. Cofnę tamtą modyfikację. Tu muszę trochę poklikać. Ctrl-Z. OK, wydaje się, że już chyba nie ma wpływu na tym obiekcie. I teraz dla upewnienia się sprawdzę, czy jest poziomo, kliknę i mam, zobaczcie, poziome pasy. Teraz jakbym odwrócił tą teksturę, czy przekręcił pionowo, to mogę zrobić sobie pionowe pasy. Teraz mogę klikać z klawiszem Ctrl, czyli odjąć geometrię de facto. To spowoduje, że powstanie mi taki wzór podobny do wzoru interferencyjnego i będę miał tego typu, zobaczcie, fajne górki, bardzo równomierne. Zrobione jedną teksturą, która wcale nie wydawało się, że będzie miała tego typu cechy. Oczywiście jak tu pociągnę myszą, to mogę to dodatkowo jeszcze w jakiś tam dziwny sposób malować. Będę miał jeszcze inny wzór. No więc z tymi wzorkami i teksturami to jest duża sprawa, ponieważ za ich pomocą można rzeźbić różnego rodzaju ciekawie wyglądające powierzchnie. I niekoniecznie musi to być akurat taka tekstura. Mogę zamiast tej tekstury wybrać sobie oryginal Perlin na przykład, zamiast bands na przykład rings i będę miał tego typu zachowanie. Widzicie, że tutaj już mi się zniszczyła ta kostka, więc chyba sobie dodam jakąś nową. Zresetujmy Blendera, po prostu mam nową kostkę, tylko że bez żadnej tekstury. Dodam sobie teraz znowuż new, wchodzę do panelu z teksturą, wybieram wood, jestem w tym samym miejscu, w którym byłem. Wybieram rings i teraz moja tekstura to będą takie ringi. Mogę na przykład poklikać tutaj, proszę bardzo. I z jakiegoś powodu nadal mam niestety rowki. Ale jakbym tak się dobrze im przyjrzał, to one wydają się lekko zaokrąglone. I zobaczcie, gdybym tą teksturę tutaj jeszcze raz spróbował dodać, nie mam żadnej. Mamy ją. Cofnąłem po prostu za dużo i zniknęła. To tu się może okazać, że te ringi są tam gdzieś. One tutaj lekko rysują się z takim łukiem, tak jak widzicie. Więc gdzieś można sobie wyobrazić, że to jest tylko taki łuk i gdzieś tam jest środek tego łuku, taki duży. To raczej w ten sposób teraz działa. Cofnę przez Ctrl Z.
Znowu usunąłem tą teksturę, więc ją znowuż dodam i popatrzmy, co można w opcjach tutaj pozmieniać, żeby ona lepiej działała. Przede wszystkim mam bands, rings i różne inne opcje. Jest także rodzaj tej tekstury soft i hard, ale w tym przypadku to nie działa, musiałbym wybrać coś innego. Oczywiście teraz będę miał tego typu zmianę. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Taka piła się tworzy. No naprawdę niesamowita rzecz. O, nie wiem, czy tylko mi się to podoba. Można wybrać sobie także tree, więc to będą tego typu górki. Taki będzie wzór. No i oczywiście wielkość tej tekstury. Jak zrobić, żeby tutaj wielkość była ogarnięta jakoś? Żeby ustalić, w jakim miejscu ta tekstura tak naprawdę leży i dlaczego akurat taki fragment tekstury deformuje mój obiekt, muszę wejść do tego menu Texture. I tutaj mam coś takiego jak offset X, Y, Z, kąt obrotu tekstury oraz jej rozmiar. Jeżeli chciałbym ten rozmiar tekstury pomniejszyć, to oczywiście mogę zmniejszyć pędzel i będę miał teksturę mniejszą. Ale jak widać, ona dalej jest w tym samym miejscu, w którym była, tylko po prostu jest więcej tych elementów na obiekcie. Zamiast tego mogę na przykład tutaj spróbować offset przesunąć, na przykład dajmy sobie 3 metry na x i zobaczmy, co będzie. Jak widać teraz troszeczkę się może zmieniło, trudno powiedzieć, czy to jest rzeczywiście duża zmiana, dajmy więcej, 10 max. I widać, że troszkę się zmienił ten kąt tutaj. Oczywiście prościej byłoby obrócić taką teksturę, nie? Na przykład zrobić z nią coś takiego, już mam lekko inaczej. Też nie wiem, czy to akurat dobrze wychodzi, ale tutaj chodzi o to, że to jest tiled. W tym momencie dam rotację 0. Tutaj też dam 0, żeby było domyślnie. Można także zmienić rozmiar, jak już o tym mówimy, dajmy 3. Teraz tekstura wygląda w ten sposób, czyli na danym obszarze tekstura powtarza się jakby 3 razy, jest 3 razy częstsza, 3 razy gęstsza, więc w ten sposób mam tego typu rowki. Też fajnie wyglądają, można zrobić sobie przestrzeń w kratkę na przykład, albo jakoś tak. Ale najważniejsze te opcje tutaj to jest to, że można zamiast mapping tiled wybrać coś innego. I mogę wybrać sobie view plane na przykład. Czyli mój obszar ekranu to jest moja płaszczyzna, która wpływa na ten obiekt. Jeżeli teraz będę rysował taką teksturę, to ona się ułoży w ten sposób. Okay? Ale jak się przesunę i na przykład będę rysował na ukos, to ona dalej będzie układała się w taki sposób, jakbym z viewportu ją rysował, ale na obiekcie będzie miało to zupełnie inny wpływ. Teraz rysuję tak jakby powierzchnią ekranu, a pędzel jest tym moim wykonawczym elementem, który tą teksturę odciska na obiekcie. To jest właśnie view plane. Mogę także wybrać coś takiego jak area plane, tutaj było. Teraz od nachylenia powierzchni, którą rysuję, zależy to, co się będzie działo z teksturą. Widzę, że jest jeszcze inny efekt. Oczywiście teraz ta tekstura jest zbyt gęsta, więc te trzykrotne powtórzenie tekstury mogę dać na jednokrotne. Mogę dać offset z powrotem na 0, żeby było wszystko po staremu. I teraz będzie rysowane to wszystko w ten sposób. I zobaczcie, że w tym momencie pojedyncze dotknięcie tworzy mi rzeczywiście taki ładny wzorek, jaki tutaj miałem. W momencie, kiedy mam view plane, środek pędzla to jest środek mojej tekstury. Można taką teksturę stawiać sobie w różnych miejscach. Okay? Albo odwrotnie. To jest świetna sprawa, jak widzicie. Bardzo prosta tekstura, a pozwala mi tworzyć tego typu rzeczy. Jeżeli wziąłbym teraz, przybliżył się tutaj i z shiftem bym rozmył troszeczkę ten element, to będzie on wyglądał troszeczkę tak jak na przykład śruba czy głośnik. Przypomina to trochę głośnik, nie? Taka sytuacja.
Ostrożnie teraz cofnę te elementy i popatrzymy jeszcze, jakie inne opcje tekstury można wybrać. I oczywiście nie tylko tej, bo tekstur jest w Blenderze generowanych sporo. Oczywiście domyślnie tekstury są jako obrazki albo filmy. Film tutaj nie ma większego sensu, bo to w trakcie animacji by trzeba było robić. Natomiast wszystkie te pozostałe tekstury to są tekstury generowane przez Blendera. To są tekstury tak zwane proceduralne. Bo jak wezmę blend na przykład, to jest gradient. Jak wygląda gradient? Na przykład w ten sposób, nie? Że pół pędzla podnosi geometrię, a pół nie podnosi. Więc mam deformację tego typu. Oczywiście to zależy również od fall-offu, tutaj smooth. Jak wybiorę constant, to będzie pewnie lepiej widać. Znowuż muszę naklikać troszkę, aż cofnę. Uważać z tym undo, żeby nie cofnąć za dużo, bo zniknie mi tekstura. Ok, no właśnie znikła. Sobie wood, nie wood, przepraszam, tylko blend. I ten zanik sprawdzę, czy jest constant. Ok, sprawdźmy teraz, jak będzie wyglądała. Jest tutaj ustawienie area plane, więc klikam. Tworzy mi się coś takiego. I zobaczcie, że to jest nachylona powierzchnia. Nachylona dlatego, że gradient im jest bielszy, tym wyżej podnosi powierzchnię. Tak to działa. Można sobie zrobić także tutaj inną progresję, na przykład kwadratową i to będzie pewnie troszeczkę ostrzejszy wzrost. Zobaczymy. Kliknijmy tutaj parę razy. Jak widzimy, no jest podobnie, ale może być jakaś różnica, gdyby się jej dobrze przyjrzeć. Także można dać vertical na przykład, można dać tutaj diagonal jest po przekątnej, wtedy można sobie zmienić też na spherical i mam tutaj coś w rodzaju takiej kuli. Będzie powstawało coś takiego. Oczywiście jest to w pewien sposób liniowe, ale to już można ogarnąć sobie na różne inne sposoby, więc nie jest to akurat takie najszczególniejsze w przypadku tej konkretnej tekstury. Niemniej jednak warto wiedzieć, że istnieją tego typu możliwości. Teraz ostrożnie znowuż cofam. Tutaj już cofnąłem wszystko, łącznie z definicją tekstury. Wybierzmy sobie jeszcze coś innego. Zobaczcie, jest cloud na przykład. Cloud to jest tekstura fraktalna. Generuje taką plazmę, jakby takie, powiedzmy sobie, niezbyt wyraźne chmury. Jej działanie na obiekcie wygląda w ten sposób. Robi coś takiego. Jeżeli wezmę sobie stąd area plane, to oczywiście lepiej nie przesuwać pędzla, bo on się będzie powtarzał. Lepiej kliknąć po prostu. No i teraz też nie widać. O, bo cofnąłem. Weźmy sobie clouds jeszcze raz. Tutaj jak kliknę, to będzie powstawała mi taka tekstura podobna do szumu. Jeżeli miałbym tutaj na przykład większą wartość na size ustawione, to tekstura będzie trochę łagodniejsza. Można też wybrać sobie tutaj hard, żeby były troszeczkę bardziej ostre te wszystkie jej elementy. No i na przykład kolor, co tutaj dużo raczej nie zmieni. A dostanę wtedy tego typu deformację. Jak widać, zupełnie inny układ. Można także zmienić jej głębię. Weźmy sobie tutaj z powrotem grayscale. Jak będę zwiększał głębię, to będzie coraz więcej powstawało tych drobnych nierówności, które tutaj są, więc ona też będzie generowała coraz bardziej taki szczegółowy wzór. Oczywiście zależnie od ilości ścian będzie widoczne. Zamiast Blender Original można wybrać sobie na przykład Perlin. Różne algorytmy na tą teksturę mogą być. Tutaj będzie się generowało coś takiego na przykład. Trochę może pomniejszę pędzel.
Zobaczcie też, co jeszcze można wybrać i jak będzie wyglądała ta powierzchnia. Te algorytmy oczywiście są ze starego Blendera, tutaj Voronoi na przykład można wybrać, będzie tak wyglądał. Troszkę jakoś tam się będzie układało to wszystko w taki czy inny sposób. Weźmy sobie depth, troszkę zmniejszmy. Jak damy 0, to będzie coś takiego na przykład. Takie bąbelki się zaczną pojawiać. No i teraz wielkość, jeżeli zmniejszę, to będzie ich więcej na powierzchni. I mogę dostać na przykład taką śmieszną teksturę. Wygląda troszeczkę jak takie kulki. No jest to po prostu Voronoi algorytm. V2 to będzie coś jeszcze innego, inaczej liczę. Nie? Tego typu wzory dostanę. Można się tym pobawić, warto to pooglądać, popatrzeć, co Blender będzie generował z takich tekstur, bo niektóre z tych wzorków są naprawdę fajne, niektóre są zaskakujące. To wygląda troszeczkę jak krystaliczna powierzchnia na boku. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze jest Voronoi F4, to jeszcze bardziej jakby dzielone na trójkąty, a potem jest F2 minus F1 i powstają tego typu rzeczy. No to wygląda troszeczkę tak jak jakaś skała, która gdzieś mogłaby powstać na, powiedzmy sobie, powierzchni jakiegoś elementu. Oczywiście jak będę przesuwał, to nie za dobrze wyjdzie, bo dostanę takie, zobaczcie, szumy. Jeszcze mamy crackle, to jest coś takiego, tego typu fajne komórki powstają. Sprawdźmy, jak to będzie tutaj się odkładało na tym obiekcie. No i trzeba przyznać, że bardzo fajnie coś takiego dostaję. To wygląda wręcz jak cegły. No i oczywiście teraz opcje pędzla są takie, że nie mogę go przeciągnąć, bo mi się wszystko rozmazuje. Jeżeli będę stawiał jedną kropkę koło drugiej, to będą mi się na siebie nakładać te pędzle, więc też nie za dobrze. Więc można by było wybrać stąd coś innego. Zamiast Area Plane możemy wybrać sobie View Plane i zobaczyć, czy to będzie lepsze. I też nie jest. Włączyła mi się tutaj chyba siatka w jakiś sposób. Ale weźmy sobie coś innego. Zamiast tego możemy wybrać sobie Tiled i wtedy ta tekstura jest ustawiona obok tekstury. Jak widać, przesuwam pędzel i ona się robi po prostu silniejsza tylko. Więc tutaj można byłoby już zmienić tak pędzel, żeby mi nie poprawiał cały czas tej samej tekstury. Zobaczmy, co jest w brushu, czy jest taka opcja. Brush Settings. Advanced tutaj gdzieś mamy. Można włączyć albo wyłączyć Accumulate, ale w tym przypadku to jest wyłączone, a i tak działa. Można sprawdzić, czy tutaj nie byłoby czegoś podobnego. Trzeba by poeksperymentować z tymi opcjami. Tu jest Falloff, również Stroke, Texture, czyli to samo. Można by było zamiast tego wybrać coś takiego jak 3D i wtedy tekstura jest ustawiona w 3D. Więc cały obiekt jest wypełniony przestrzenią, która zawiera tą teksturę, a ja po prostu rysuję i odciskam pewne elementy. No i oczywiście zamiast tego wzrostu najlepiej byłoby wybrać sobie na przykład coś takiego jak layer. Layer tutaj tej tekstury nie używa. Jak kliknę, to mogę wybrać sobie tą teksturę i layer teraz, gdyby był słabszy i miał zanik ustawiony na ostry, prawdopodobnie bardzo ładnie by tą teksturę narysował. Widzicie? Można sobie jeździć i ją tutaj ładnie wybrać. To jest całkowity wzrost, który uzyskałem. Oczywiście granica pędzla nadal pozostaną do ogarnięcia, nie? Więc tutaj rysuję, po prostu odciskam tą teksturę na maksa, ale ona już później nie rośnie, bo tak właśnie działa ten pędzel typu layer.
Jeszcze jeden sposób pracy z teksturą to jest coś takiego jak random. Random jest dosyć dziwny, ponieważ będzie tą teksturę rysował mi, ale obróconą losowo. Czyli jeżeli na przykład raz nacisnę, weźmy sobie większą siłę, to dostanę taką, a w innym przypadku będzie inna. Jak się przyjrzymy, to zobaczymy, że to jest odwrócone, że jest przekręcona ta tekstura. No więc jeżeli będę ciągnął, to będzie mi w dosyć losowy sposób mocno deformować geometrię. Poza tym ten random może mieć także taką opcję jak rake na przykład, może mieć obrót. Tutaj mogę dać też random, co jest w zasadzie chyba bez sensu. Teraz będzie mi się ona odwracała. No tutaj w przypadku tego akurat działania to nic ciekawego nie dostaję. Jest zbyt silny pędzel, więc musiałem go osłabić mocno. Teraz jak widzimy, tu będą mi się dokładały tego typu rzeczy, aż będą rosły, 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 aż w końcu wypełnią całą przestrzeń. Nie jest to może najlepszy przykład na tego typu teksturę, więc wrócimy tutaj do tekstury typu wood. No i teraz jak chcę ją przedefiniować, tę konkretną, mogę kliknąć znowu w te dwa, tą ikonkę z tymi dwoma paskami i zamiast clouds mogę wybrać sobie wood znowu. Po prostu po to, żeby były te paski. I zobaczcie, że teraz, gdybym miał trochę silniejsze działanie tej tekstury, ona będzie deformowała w ten sposób obraz, ale jak pojadę trochę dalej, ona się przekręci, później znowu się przekręci i tak dalej. Będzie po prostu w różnych kierunkach tutaj mi się ustawiała, tworząc bardzo dziwne wzory. Tak działa ten układ random, dodatkowo jeszcze z tym randomem w tym miejscu. I ostatni motyw to jest stencil. Stencil to jest tekstura, która pojawia się na ekranie i zasłania troszeczkę widok 3D. Mogę ją przesuwać za pomocą prawego klawisza myszy, więc ustawiłem je sobie tutaj. Mogę też zmienić tą teksturę na przykład na jakieś Voronoi. Będzie działała w ten sposób. No i teraz, jeżeli chcę taką teksturą coś malować, to się mogę przybliżyć albo oddalić. Normalnie mogę obracać całym obiektem, a tekstura się będzie po prostu pojawiała nad nim. I teraz jedno kliknięcie odciska mi tą teksturę dokładnie w takim miejscu, w jakim ją widzę. Jeżeli ją przesunę, jeszcze raz kliknę, to mi się odbije kolejny raz. Dostanę takie nakładające się obrazy. Jeżeli się przybliżę i odbiję taką teksturę, to oczywiście rysunek tej tekstury będzie dużo bardziej precyzyjny. Więc mogę kontrolować tutaj bliskość do obiektu i to, jak ta tekstura leży. Ale czasami mogę potrzebować bliskiego obiektu, jednocześnie większej tekstury. A więc w tym przypadku ustawiam sobie teksturę gdzieś tutaj i z shiftem, prawym klawiszem ją rozciągam. Mogę ją później jeszcze poprawić, żeby leżała w miarę prosto. I teraz jak będę malował, to w każdym miejscu będę mógł narysować nowy ślad po tej teksturze właśnie. Oczywiście znowuż mam taki pędzel, który nie do końca się tutaj sprawdza. Wezmę sobie draw zwykły i draw będzie działał znowuż w taki sposób, że nie za fajnie rysuje. Weźmy, dajmy mu tą, ona już tekstura tutaj jest. Weźmy zamiast tego stencil i jest ta tekstura tutaj, powiększę ją teraz. Teraz jak widać, no dalej mam problem z tym zanikiem. Zamiast tego fall-offu weźmy sobie ten smooth. Zobaczmy teraz. I teraz zobaczcie, że bardzo ładnie mogę malować elementy tej tekstury odciśnięte w powierzchni. Całkiem spoko opcja.
Więc dostałem tego typu powierzchnię. Jak odsunę teksturę, wyrzeźbiłem się elegancko. Gdybym chciał teraz rzeźbić w tym małym dołku, no to po prostu pomniejszam teksturę i tam prowadzę działania myszą. Ten stencil to jest coś podobnego do kalkomanii, do takiego odbicia, przekalkowania, ksero być może. Próbuję tutaj znaleźć jakieś słowa, które by się Wam kojarzyły w odpowiedni sposób. Weźmy sobie jeszcze inną teksturę, na przykład Magic. Magic jest w kratkę, jest w ogóle kolorowa, więc to też ciekawe. No i ta Magic, jak ona by tutaj działała. Sprawdźmy. Stawiłem ją. Dajmy tutaj więcej turbulencji troszkę i zobaczmy, co wyjdzie. No, nic ciekawego, jak należało się spodziewać, ale weźmy, zwiększmy głębię. I teraz będę już miał tego typu wzorek. Coś w rodzaju takich falek. Czasami w różnych ozdobach można to zobaczyć. Jeżeli zwiększę ich częstotliwość, to będę miał ich naprawdę gęsto i dużo i bardzo fajny wzór powstanie. Trochę przypominający fale, być może coś takiego dziwnego, nie? Zawsze można później wziąć i lekko spiłować. Ale nie shiftem, tylko normalnie pędzlem. Mam teraz takie przycięcia i zobaczcie, jakie dziwne wzory powstały. Oczywiście tekstury można również wczytywać z dysku. Gdybym chciał tutaj wczytać jakąś teksturę z dysku, to mógłbym zrobić również coś podobnego, tylko wtedy zamiast tej tekstury, którą mam, musiałbym wczytać po prostu plik. Więc weźmy sobie teraz pędzel taki jak Draw. On tą teksturę tutaj już ma wczytaną, ale możemy ją zignorować i wywalić X-em. A następnie mogę zrobić nową teksturę dla tego pędzla. Oczywiście lista tych tekstur tutaj będzie w tym małym okienku, będzie dostępna również tutaj. No i teraz wczytajmy teksturę z dysku. Biorę sobie Open i z dysku wczytam teksturę, która nazywa się krater. Jeżeli chciałbym mieć jakąś teksturę krateru, proszę bardzo, to musi być tekstura czarno-biała. Im więcej będzie miała kolorów, tym lepiej. W tym przypadku to jest jakiś typ RGB, 500 coś tam na 500 coś tam, Color Space sRGB, więc ogólnie rzecz biorąc jest to po prostu zwykła tekstura bitmapowa. Jestem w tym trybie stencil, więc mogę teraz spokojnie sobie taki krater namalować i zobaczcie, jak on fajnie wychodzi. To jest mój krater, zrobiony elegancko z tekstury. Oczywiście mógłbym tą teksturę również inaczej wykorzystać, jeżeli wezmę sobie ten texture i dam tutaj coś takiego jak może ten tiled albo view plane, bo wtedy mogę stroke zamienić na przykład na dot. No i teraz jakbym chciał taką teksturą rysować, to proszę bardzo, tutaj wystarczy, że kliknę i od razu powstaje mi krater w tym miejscu, który kliknąłem. Oczywiście jak przesunę, to robi się kaszana, nie? Można także wziąć sobie coś takiego jak drag dot i wtedy będę mógł tą teksturę po prostu przesunąć. No i zwyczajnie ustawiam sobie te kratery tu, gdzie chcę, żeby stały. To jest bardzo wygodny sposób na modelowanie. Oczywiście tekstura może być teksturą śrubek, to może być tekstura łusek, na przykład gwoździ, może szwów na przykład na ubraniu, czyli takich ściegów, które ubrania ze sobą trzymają w kupie. Okay? To mogą być jakieś paski na przykład wszyte, wskórzane czy cokolwiek. Może być także warkocz albo inne zastosowania. Jeżeli wezmę sobie stąd jeszcze coś innego, jak na przykład Anchored, to będę mógł powiększać sobie tą deformację od zera, zaczynając na przykład, dodatkowo jeszcze z obrotem, więc to jest jeszcze fajniejsze, jeszcze ciekawsze.
Okay. Więc teraz pytanie, skąd takie tekstury wziąć i jak je zrobić? Gdybyśmy chcieli taką teksturę wykonać, to widzimy, że to jest po prostu zwykły obrazek, który jest zwyczajnym kwadratowym obrazkiem, mającym jakiś tam kolor. I ten kolor powinien mieć wartości, myślę, że 0,5, ponieważ to oznacza takie zerowe wychylenie, to jest poziom średni. Wtedy wszystko, co jest czarne, idzie poniżej powierzchni, a wszystko, co jest jaśniejsze, idzie powyżej. No i najlepiej, żeby taki obrazek był właśnie w stylu RGB, to jest 16-bitowy obraz, który zapisuje wartości kolorów w formie float, czyli to są liczby zmienne przecinkowe, więc to jest duża głębia koloru i duża rozpiętość tych kolorów. Nie musi to być od 0 do 1, no i pliki PNG na przykład nie będą dobrze wyglądały. Mam tutaj jeszcze jakąś ścianę wolną? Nie mam. Spróbujmy teraz rozpuścić to za pomocą smootha, czyli Shift plus lewy klawisz myszy. Spróbuję wczytać jeszcze jedną teksturę, pokażę Wam, jak może gorzej wyglądać tego typu tekstura, o ile jakąś znajdę. Weźmy sobie jeszcze jedną teksturę. Już teraz mam dwie, zobaczcie, w pamięci. Warto je nazwać, niech to będzie krater. Bym chciał później do nich wrócić, to łatwiej mi się będzie zorientować. No, ale weźmy sobie, wczytajmy jeszcze jedną. Nowa. I teraz weźmy Open. Czy mam tutaj coś jeszcze? Mam tutaj Bolt Cap na przykład. To jest PNG zapisany w taki no, niezbyt ciekawy sposób. Jak widać tutaj jest troszeczkę ciemniejszy obszar. To jest taki PNG, który jest zwykłym kolorem z alfą, który ma 8 bitów na kanał. Taka tekstura nie będzie tutaj dobrze działała, zobaczcie, bo ten bolt jest taki, to przecięcie w śrubie tutaj jest takie trochę małe, nie? Nie za dobrze wychodzi. Więc ta głębia kolorów też nie jest za dobra. No i niestety trzeba by zrobić to po prostu w innym formacie, żeby działało. Tak czy inaczej możecie w ten sposób stworzyć sobie śrubki. Jeżeli wezmę sobie tutaj zanik typu na przykład liniowy, będę miał tego typu deformację. Jak wezmę zanik constant, będę miał taką deformację, chyba najlepszą ze wszystkich. No oczywiście jak osłabię trochę pędzel, to będę miał niższą tą śrubkę, nie? Nad powierzchnią. I zobaczcie, można w ten sposób łatwo sobie generować śrubki, które niestety są źle zrobione, bo nie mają tego przecięcia. Ale chodzi o zasadę. Jednocześnie zobaczcie, że ja teraz jestem w trybie viewplane i dlatego jak maluję taką śrubkę gdzieś na ukośnej powierzchni, to ona się będzie mocno deformować. Więc żeby tego nie było, mogę wybrać sobie coś takiego jak area plane, dokładnie. No i tutaj będę miał tą śrubkę również deformowaną, ale to będzie trochę zależało od nachylenia powierzchni, na której tą śrubkę będę malował, a nie od tego na przykład jak pod kątem patrzę. Nie? Tutaj jak widzimy narysowałem, dalej jest okrągłe. Jak jest przechylony widok i jest viewplane, to będę miał zdeformowaną tą geometrię, bo to jest rzut teraz prostopadły z ekranu. W porządku, to myślę, że tekstury zostały teraz wyjaśnione.